W dzisiejszym odcineczku, widzowie, fuzujemy nowego Brainrota właśnie z kotła u wiedźmy. I słuchajcie, jest to najlepszy Brainrocik Secret, więc koniecznie oglądajcie do końca, zostawcie łapeczkę i ciśniemy z odcineczkiem. Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku Steal a Brainrot i dzisiaj będziemy potrzebowali naprawdę potężnych Brainrotów, a dokładniej secretów, które będą do nowego fuse'a u Witchki, czyli właśnie tej czarodziejki, tej wiedźmy, przy tym oto kotle. Poza tym dobijemy sobie piętnasty rebirth, nie, przepraszam, szesnasty rebirth, także najlepszy rebirth w grze i zobaczymy, co robi Attack Dogę, także widzowie, dzisiaj to właśnie się wydarzy. Prócz tego właśnie cztery brainroty mam przygotowane na altkoncie i są to, widzowie, La Grande na przykład, także ja te La Grande sobie przerzucę teraz i zrobimy sobie pierwszego potężnego fuse'a i zobaczymy, czy La Grande dadzą mi nowego Spookiego i Pumpkiego, bo to jest najlepszy, widzowie, Spooky i Pumpki, to jest najlepszy brainrot do zdobycia, jeżeli chodzi o secreta, właśnie z nowego update'u, więc widzowie, trzymajcie kciuki, trzymajcie koniecznie kciuki, nawet zostawcie łapeczkę w górę koniecznie, żeby mi to lepiej poszło. Oczywiście tutaj mamy jeszcze takie stare brainroty, znaczy stare, no nowe, bo z Halloween, ale stare, jeżeli chodzi o e, tutaj fuzowanie, bo już nie potrzebujemy tych limitek, ale tak postanowiliśmy z Olcią, że zostawimy te zombie tralala i tego Frankenteo, bo może go przerobimy, po prostu zobaczymy. Udało mi się też zdobyć, widzowie, drugiego La Spooky Grande zwykłego, nie? Więc mamy takiego z czapeczką tą nową, z eventu właśnie tego ziomeczka tutaj, czyli Godzina Czarodziejów, nie? Więc generalnie, widzowie, tak, mamy tego nowego traita, czapeczkę, mamy tako i to daje sto pięćdziesiąt trzy miliony sto na sekundę, a tutaj dwadzieścia cztery i pół miliona, także naprawdę grubo. sto pięćdziesiąt trzy i jeden i dwadzieścia cztery i pół, mega. Tym bardziej, że jak porównamy sobie La Spooky Grande, to jest on lepszy. Co prawda nie jakoś dużo lepszy, ale lepszy od La Extinct Grande i co ciekawe, La Extinct Grande jest do sprzedania drożej niż La Spooky Grande, gdzie La Spooky Grande jest lepszy. To w ogóle jest ciekawostka, nie? Taka, widzowie, ale ciekawostkę zarzuciłem. Dobra, ciśniemy. Przerzucam sobie, widzowie, brainroty i zobaczymy, co nam wyjdzie z pierwszego fuse'a w tym odcineczku. Dobra, widzowie, przeniosłem sobie La Grande Combination. Miałem jeszcze schowany na altkoncie, na jednym z moich altkont. Ja ogólnie tych kont mam całkiem dużo, tak szczerze. Także ogólnie mamy ich troszkę, patrzcie, cztery takie mamy i nawet nie sprawdzałem, ale zakładam, że La Grande da coś dobrego. Uwaga, strefa zbierania i mamy tutaj tak sześć procent na Eviledona, Los Mobilis dwadzieścia jeden i siedemdziesiąt trzy niestety na tego tutaj szkieletora. No to akurat jest lipa, nie? Ten szkieletor, widzowie, no mega nam tutaj krzyżuje plany, tym bardziej, że jak mamy tego szkieletora, to to jest takie, no, no jakby to powiedzieć, no, no ciężko, ciężko, no nie chcę mieć tego szkieleta, nie? Tego ptaka szkieleta, nie wiem jak to nazwać, no już go mamy w Rainbow, także ładnie się trafiło i tutaj dalej mamy te same procenty. No dobra, czy warto by było, widzowie, zaryzykować i wrzucić tutaj na przykład Los Primos, bo wydaje mi się, że byłaby tutaj, no, niezła opcja na to, nie? Zobaczmy, jak damy Los Primosy do moich La Grande, uuu, mamy trzy procent na Spooky i Pumpki, to jest właśnie to, widzowie. Dobra, to dajmy coś takiego, ej, robimy to, robimy to. Jeszcze mam chyba Los Tacoritas na altkoncie, to też sobie przerzucę i dzisiaj, widzowie, tak, no generalnie to jest odcinek albo z tego, że robimy fuzowanie, albo bardziej odcinek typu, bym to nazwał, tracimy brainroty, no bo tak to pewnie będzie wyglądało, znając życie. Mamy trzy procent, okej, tu mamy sześć, sześćdziesiąt siedem, a jakbyśmy dali coś gorszego zamiast tego La Grande, Czy to by w ogóle było możliwe? Na przykład wiecie, jakbym wywalił jednego La Grande i dorzucił tego ptaka takiego, to czy też by mi zaliczyło trzy procent na Spookiego i Pumpkiego, czy jednak by spadło? Zobaczmy to. No niestety już spada. Dobra, no to musimy tego La Grande dać. No i widzowie, to będzie pierwszy brainrot, którego fuzujemy, także ja naprawdę się mega stresuję, tym bardziej, że no, no wiecie, no te La Grande to są mocne, to są stare brainroty, które normalnie od tak sobie nie wiecie, no nie wypadają, więc słuchajcie, no ciężka sprawa. Dobra, mamy trzy procent na Spooky i Pumpki, mamy sześć procent na Eviledona, Los Mobilis dwadzieścia cztery, ej, bo chociaż ten Los Mobilis, proszę cię stary, jeszcze dziesięć procent mamy na Golda, nie? Ja oczywiście, widzowie, tutaj odpalimy sobie od razu ujawnienie tego brainrocika, reveal now, dobra, no zrobimy, zrobimy to, troszkę, wiecie, tych robuxów bierze, ale czekanie półtorej godziny, no nie, no nie będziemy czekali. Dobra, widzowie, jesteście gotowi? To mój pierwszy brainrocik fuzowany, naprawdę, proszę, żeby to nie było coś słabego, proszę, tylko nie ten ptak, proszę, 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 stary. Nie, ptak, widzowie, jest ptak, <laughs> boli, oj boli, oj boli, oj, bo, oj boli, oj boli, pięćset tysięcy, widzowie, nie, no co za kupa, nie? Nie, stary, no nie może tak być, ale kupsztal, naprawdę. Dobra, widzowie, dajemy La Grande i ja lecę jeszcze ogarnąć z altkonta jakieś potężne brainroty, nie wiem, teraz wrzucimy tego Losta Coritas, bo mam nie jednego, dobrze pamiętacie, tylko mam więcej, nie? Więc tutaj ogarniemy sobie. Dobra, stary, Eviledona mamy, dobra, coś jeszcze ogarnę, no i wrzucamy drugi fuse, ale tak jak mówię, jak ja nienawidzę fuzowania, ale postanowiłem, że spróbujemy, tylko że wiecie, no ja już więcej nie będę próbował. Jak ja potracę brainroty, to naprawdę obrażam się, nie? No tych tutaj na pewno nie oddam, nie ma szans, nie oddam na pewno. jedenaście trylionów, widzowie, mamy rebirfa, także chociaż tyle będzie fajnego, ale może jeszcze trafimy. Uwaga, idę przenieść coś jeszcze. Dobra, widzowie, postanowiłem, że troszkę szkoda tych Losta Coritas, bo są naprawdę mega, mega fajniutkie. No i słuchajcie, jak wrzucicie takiego Losta Coritas do tego tutaj kotła, no to faktycznie daje to dużo, ale postanowiłem, że szkoda mi to dawać. cztery procent na Spookiego i Pumpkiego, to dużo, to i tak dużo, ale zostawmy to i dajmy, widzowie, coś innego. Znalazłem na altkontach, widzowie, Mariachi Corazoni, oczywiście cały czas zdobywałem na Mexico Evencie na Admin Abuse i tutaj, wiecie, grałem po prostu na kilka altkont na kilku serwerach prywatnych, no i tak naprawdę zawsze jakiś poleciał, nie? Także mega, mega O P, tylko tak, no nie mamy tutaj wtedy szansy na tego Spookiego i Pumpkiego. Chyba by się przydało, żeby jakaś szansa jakakolwiek była. Mamy jeszcze tutaj Mariachi Corazoni na górze, ale on nie daje nam, właśnie no dają nam Eviledona, no ale tak nic więcej. No nie wiem, czym tego Losta Coritas wrzucił, widzowie. Może jednego, no mam na altkoncie kolejne, także może, może, albo bardziej coś takiego, no na przykład, no one są lepsze, nie? A ten La Extinct Grande, no chociaż to jest taki rare, nie? Limitka tak naprawdę, widzowie, limitka, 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 no a może ten, La Spooky Grande, bo tutaj już mamy tego golda, który daje o wiele więcej, także tego zwyklaka mógłbym rzucić, nie? No zdobyłem co prawda, ale mogę rzucić, no mamy trzy procent, widzowie. Dobra, robimy to. Nie no, nie, widzowie, ja to robię, nie? Ja to robię, ale powiem wam, że naprawdę ja mam takiego pecha w gierkach, że no czuję, że to będzie kupa, nie? Naprawdę, czuję, że to będzie kupa. Najpewniej. No znaczy przeważnie tak jest, nie? Chociaż dobra, no nigdy nie wiadomo, tak? Zawsze może być na przykład taki oto ptak szkieletowy, nie? Ten ptaszek szkielet to, no to najlepsze, co możemy dostać, wiadomka. Także fajnie by było dostać tego ptaka szkieleta. Tutaj, wiecie, najlepiej by było. Dobra, i zobaczmy.
No i widzowie, dostaliśmy ptaka szkieleta, yo, let's go, stary, patrz jaki potężny. Nie no, naprawdę widzowie, to jest jakiś żart, nie? Co ja nie wrzucę? Nawet Los Mobilis nie dostaję. Nie, no nie wierzę w to, nie? A jak wrzucę tego ptaszka, to jest ten Los Mobilis, czy nie ma go? Zobaczmy, uwaga, uwaga, ciśniemy, ciśniemy. Od razu wrzućmy. No jest, to spróbujmy jeszcze z tymi ptakami. Ja nie mogę, jaka kupa totalna. Nie, widzowie, nie fuzujcie, nie? Naprawdę. No powiem wam, że to najbardziej pechowy odcinek, jaki był już od dawna. I naprawdę, no, aż boli, naprawdę aż boli. Powiem wam, że sfuzowanie czegoś dobrego to, no właśnie, graniczy z cudem. To jest troszkę takie, no nie wiem, to jest scam dla mnie. Ja nie lubię fuzować. Jak była craft maszyna, było okej, to było fajne, nie? Ale jeżeli chodzi, widzowie, o te fuzowanie, no to naprawdę, no, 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 no nie, no nie. No straciłem La Spooky Grande, straciłem jeszcze Los Primos, tak? No co prawda Los Primos akurat mnie nie obchodziło. To był taki, no średni brainrot, ale już był niedostępny też, bo nie ma craft maszyny. Także lipa. A jak mamy osiem procent i trafimy tego Los Mobilis, to ja naprawdę, widzowie, nie, ja się załamię, nie? Jeżeli osiem procent trafimy, a mieliśmy po dwadzieścia, dwadzieścia, mieliśmy po dwadzieścia ileś, dwadzieścia pięć chyba i nie trafialiśmy, to jest serio mega lipa. No i mamy, widzowie, nie, nie, ja go, ja go usuwam, stary, ja cię usuwam, nienawidzę cię, nie? Nienawidzę cię, ptaku. Naprawdę, widzowie, dobiliśmy tyle procent na różne rzeczy i dostaliśmy Vulturido Skeletono. Nie, stary, i patrzcie, ja go usuwam, nie? Do widzenia, nie, nienawidzę cię, stary, naprawdę. Co tu się odwaliło, widzowie? Dzisiaj jesteśmy naprawdę na giga minus, serio, totalny minusik, ale spróbujemy jeszcze, może od kogoś pożyczymy chociaż tego Spooky Pumpki, nie wiem, czy to by było możliwe, no zaraz obczaję, chociaż żeby wam pokazać, jak to wygląda, bo naprawdę, widzowie, no nie, no ja naprawdę, no mega się załamię za chwilę, no żeby taka kupa wyleciała, dosłownie totalna kupcia, nie, no tak, tak, takie śmieci, że masakra. Jednak zrobiłem jeszcze inaczej, słuchajcie, mamy taką akcję, że udało się przetradować i udało się, widzowie, zdobyć tutaj Spookiego i Pumpkiego. Tak on właśnie wygląda, specjalnie dla was, widzowie, oddałem kilka brainrotów fajnych na moich altkontach, ale no opłacało się, bo jest to nowy brainrot. Co prawda przepłaciłem, bo dałem brainroty o wartości chyba dwustu milionów na sekundę, no ale wiecie, na spokojnie, na spokojnie. Ważne, że ziomeczek zadowolony, bo więcej będzie zarabiał, a ja zadowolony, bo mam nowego brainrocika. I słuchajcie, na koniec odcinka oczywiście brakuje nam jeszcze rebirfa i sprawdzenia nowego Attack Doga, ale zobaczcie, jak wygląda ten Spooky Pumpki, nie? No przepiękny brainrot. Szkoda, że w ogóle tak ciężko go zdobyć, bo trzy procent, cztery mieliśmy procent na niego, to jest mega malutka, to daje tylko osiemdziesiąt milionów na sekundę, czyli nawet mniej od naszego Ying Yang six seven, także naprawdę no, do średniawa, nie? No i tak jestem wkurzony, bo nie udało się zdobyć. W ogóle jak to wygląda bez tych efektów? Uwaga, no taka dynia z duchem, nie? No dosłownie dynia z duchem, Spooky i Pumpki, no to samo mówi, nie? Dobra, a w ogóle jakbym dał tego Spookiego i Pumpkiego, wrzucił do Witchki, to czy on będzie miał na siebie samego trzy procent? Jeżeli tak, to nie wierzę, nie? Nie wierzę, widzowie. Mamy Spookiego i Pumpkiego i on daje, uwaga, dziewięć procent, dziewięć procent na samego siebie, czyli ziomal jest sobą, a wyfuzowanie go samym sobą To dziewięć procent, nie? Dobra, nie, to, to jest całkiem zabawne, nie? No ale to wiadomo, to muszą być jakieś procenty, ale wygląda to śmiesznie, to na pewno. Dobra, czekamy na rebirfa, czyli jak zrobię tutaj czekanko, później muszę przerzucić na swoje, na swoje tutaj altkonto, no i oczywiście, co potrzebujemy do odrodzenia? Aha, Los Traleritas, na pewno mam jakiegoś, także na luziku to robimy, widzowie, jesteśmy tutaj elegancko z odcineczkiem zrobieni, bo udało się zdobyć Spookiego i Pumpkiego, co prawda tradowaniem, a nie z kotła, bardzo chciałem z kotła, no ale jak zawsze, nie? No te cztery procent, widzowie, to jest giga trudne. Dajcie znać w ogóle w komentarzu, czy wy trafiliście tego Spookiego i Pumpkiego albo Eviledona, no bo to jest naprawdę giga trudne. Dobra, widzowie, wszystko jest gotowe, robimy to, słuchajcie, mamy szesnasty rebirth do zrobienia. Oczywiście mamy tutaj Los Traleritos, czyli secret, który już dawno był w grze, wiadomka, mamy na górze jakieś tam brainroty, ale mam już je w indeksie, tego nawet mam dodatkowo gdzieś tam, także już mi się tego nie chce przenosić, więc tak naprawdę, widzowie, w tym momencie klikamy sobie odrodzenie i pyk, największa baza w grze, widzowie, szesnaście rebirthów, czajcie, tego jest mega, mega dużo. Oczywiście to nam daje najlepszą bazę w grze, bo tak naprawdę mamy Rainbow plus szesnasty rebirth i mamy tego właśnie tutaj zaatakuj dogę. Co to jest w ogóle? Patrzcie, jaki pieseł, nie? Totalnie. Czego można jakoś... Ej, on idzie ze mną. To jest taki, taki Shiba, nie? Taka Shiba, piesek normalnie i zobaczmy. O, dobra, okej. Dobra, on za mną chyba podąża? Czy on po prostu pilnuje bazy? Ej, on chyba pilnuje bazy po prostu. Dobra, musimy to przetestować na publiku, dlatego wbijemy sobie na publiczny serwer, widzowie, bo aktualnie jak to wygląda, jaka to jest potężna baza. Ej, już niedługo w sumie, może jeszcze jeden rebirth, drugi, no może trzy. Dobra, maksymalnie trzy, ale może jeden, dwa, bo tutaj jest wejście, nie? A nie, no trzy rebirfy, trzy rebirfy, czyli na dziewiętnastym będzie już ostatnie na tym piętrze i będzie kolejne piętro w grze, czyli widzowie, trzecie pięterko będzie, bo tutaj wiecie, parter, albo liczymy w ogóle piętrami, no to pierwsze, drugie, trzecie, no to czwarte będzie, nie? Cztery piętra będą od tak, także zobaczymy, widzowie, jak działa ten piesek jeszcze, może kogoś okradniemy z czegoś, zobaczmy, no, no wbijmy sobie na publika, czemu nie? Dobra, widzowie, co to jest? Jakiś pod hotspot mega tutaj taki chudziutki, ej, oni naprawdę chodzą tymi awatarami, tu kolejny jakiś taki awatar, patrzcie, no normalnie takie chudziaki jakieś chodzą, ej, serio, tutaj ludzie tak traktują na serio już to kradnięcie, że już no nikt normalny tutaj nie gra, nie? Ale dobra, zobaczmy, zaatakuj dogę, co to jest, widzowie, czy on będzie atakował? On atakuje, patrzcie, atakuje tego ziomala, tylko czy to cokolwiek robi? No nie wydaje mi się, patrzcie, wbija do bazy w ogóle, bije ziomków tutaj, patrzcie, co się dzieje, co ten pies odwala w ogóle. Ej, to jest mega dziwne, stary, ej, puszczaj mnie, taki jesteś, kto to jest, widzowie, kto to jest? Dobra, do jaila go dajemy, patrzcie, trzymamy go w, tutaj w więzieniu. Czyja to jest baza w ogóle? Patrzcie, jak tam, ej, co oni robią? Aha, bo dobra, bo oni tutaj wbili, to generalnie, dobra, czaję, czaję. Dajmy sobie klonika, zamieniamy się z klonikiem, latamy tu sobie, widzowie, latamy, latamy i słuchajcie, przydałoby się przywalić w ten turecik tutaj. Dobra, i jedziemy z typem, jedziemy z typem, rozwalamy go.
Patrzcie, lata tutaj team tu Sanford, dobra, tu kolejnego ziomeczka, nie ma rozkładania tutaj wieżyczek, nie ma, dobra widzowie, mamy potężną bitwę, potężną bitwę ze wszystkimi, szybko, szybko, za ile to się otwiera w ogóle? trzydzieści sekund, dobra, chłop wyszedł, nie, wystraszył się totalnie, nie, no i ktoś nas tutaj zamknął, nie no stary, no, ja nie wierzę widzowie, nie, walimy go, walimy go na łeb normalnie, czekajcie, dajmy mu może tiny, będzie mega malutki, nie? Ej, on nie jest malutki, on jest dalej taki sam, nie ma, nie pójdziesz stary, jak ja nie idę, to ty <laughs> też nie pójdziesz, czekajcie, jak ten ziomek się nazywa? Ragdola mu damy, patrzcie, Ragdola, a temu nie to, tylko chodziło mi tutaj i dajmy mu rakietkę, patrzcie, wywalę go, a to nie ten w ogóle, to jest jakiś inny ziomal tu ze mną. Ty to powiem wam, że nie powiedziałbym, jak, jak ty się nazywasz? Team to Sanford? On ma Bebo, ej, to on jest! O co chodzi? Ej, to mamy ziomala tu, dajmy mu jumpscare'a, widzowie, i dajmy mu jaila. No i niby kogoś innego robi. Nie czaję tego, nie? Mega dziwne, widzowie, naprawdę mega dziwne. Dobra, wychodzimy stąd. Zobaczmy, co jeszcze mamy. Wypuśćmy pieska! Pum! I czy ten piesek w ogóle jakoś działa dobrze? Wydaje mi się, że nie, że totalnie nie jest jakiś tam wart tego czegokolwiek. No i weźmy sobie girafę Celeste, widzowie. Ciśniemy, ciśniemy. Patrz, bratku, tutaj sobie ciśniemy i lecimy do bazy, nie? Czy ktoś nas tutaj zatrzyma, widzowie? Prawdopodobnie może nas ktoś zatrzymać. No, zatrzymał nas, ale no wiecie, no girafa Celeste to nic potężnego. Tak próbuję sobie, no co mnie łapią? No nie mogę, widzowie, oni normalnie się tutaj znęcają nade mną. No jest jakiś bebo, ale jak ja go atakuję, patrzcie, dam mu jakiegoś balona, coś, to na ni- nic na niego nie działa. O co chodzi z tym typem w ogóle? Kontrolę przejmuje, stary, koniec, koniec. Ściągaj tą tutaj, to uciekaj, lecisz do góry, stary, i koniec z tobą, nie? Już nie, nienawidzę go, widzowie. Morfujemy go, patrzcie, trallero, tralala, nie wie, co się <laughs> dzieje w ogóle. Ale ten piesek, powiem wam, jest jakiś taki do niczego, ej. Czy ja nie ogarniam, jak on działa, czy jak? Pewnie tak, ale no, czy on w ogóle coś robi? Dosłownie nie wiem, zaatakuj dogę, co to robi? No to jest jakieś dziwne, patrzcie, nic nie robi, nie? No po prostu ta Shiba jest, widzowie, no jakaś taka trochę useless, nie? Albo ja po prostu jestem uselessem, też może tak być. No powiem wam, że mega dziwne to jest. Czy cokolwiek tutaj mamy? No, mamy ziomów, którzy patrzą się na siebie. Nie, powiem wam, że publik to jakiś inny wymiar jest, nie? Tu ziomek w ogóle jest trallero, ja też się mogę przemienić tak naprawdę. Dajmy jumpscare'a y, temu ziomkowi jeszcze raz, patrzcie, męczymy go, męczymy go do końca. No i słuchajcie, możemy <laughs> jeszcze odpalić tutaj ten jest ziomek. Definitely, walnijmy mu y, może jaila. O, proszę bardzo, i się nie ruszysz, ziomek. No i się nie ruszysz, no i nie, nie ma ruszania. W ogóle ten piesek ze mną, ze mną tutaj chodzi. Nie wiem, widzowie, co tu się odwala. Przecież tu totalnie jest jakiś, jakaś odklejona sytuacja, nie? Jakbym miał tutaj bazę swoją, bym przyszedł z Dragon Cannellonim, to by mnie totalnie pokradali, nie? Bo tu nie ma co kraść, patrzcie to, co to jest Pipi Kiwi, Talpa Di Ferro, nie no, co tu się odwala w ogóle? Ten coś tu pisze, nie wiem, widzowie, trafiłem na jakiś dziwny serwer, rakietą go wysadzamy. O chłopie, dobra, wybuchnął totalnie. No powiem wam, że nie ma co robić za bardzo na publiku, nie wiem, zawsze jak wbijam, to to wygląda tak, że prawie nikogo nie ma, jak już ktoś jest, to ma pipi kiwi w bazie, nie? Więc tak naprawdę, nie wiem, to, to jest dziwne. Też tak macie, że jak gracie na publiku, to prawie nikt nic nie ma fajnego? Dajcie znać w komentarzu.